Nie lubię prosić się producentów o sprzęt do testów, dlatego może i z opóźnieniem jednak za swoje. Zapraszam do porównania Samsunga Galaxy S8 Plus z iPhone'em 7 Plus. Tematem wstępu. To, co nie zostało poruszone w tym porównaniu, zostanie poruszone w recenzji pod koniec tygodnia. Nie chcę ograniczać się tylko do jednego filmu, więc postanowiłem, że zamknę się na dwóch. A teraz do rzeczy. Galaxy S8 Plus oraz jego mniejsza wersja S8 zostały zaprezentowane na Samsungowym odpakowaniu 29 marca 2017 roku. iPhone 7 Plus oraz iPhone 7 to już powrót do dalszej przeszłości, a dokładniej 7 września 2016 roku. Zatem po części realnym konkurentem tegorocznej wizualnej petardy od Samsunga powinien być iPhone z tego roku. Jednak porównajmy na razie to, co jest aktualnie na rynku. Design. Subiektywnie mówiąc, S8 w mojej opinii wciąga nosem aktualnego flagowca z Cupertino. Dwie tafle szkła chronione Gorilla Glass 5, wypełniający 83% frontu urządzenia, 6,2-calowy ekran Super AMOLED robi wrażenie. USB typu C, głośnik oraz killer feature 2017 roku, czyli mini jack 3,5 mm. Na górze zaś tacka na kartę pamięci oraz nano SIM. Szkło ma swój minus, palcuje się niemiłosiernie, zatem jeżeli jesteś estetą, to bez ściereczki nie wychodź z domu. iPhone 7 Plus to gabarytowo podobne urządzenie wykonane z aluminium oraz szkła. Przekątna ekranu to 5,5 cala. Bardzo słabe zagospodarowanie przestrzeni urządzenia, grube ramki, no niestety widać tu lekkie zacofanie. Tak jak mówiłem nieraz, 2017 rok to będzie rok bez ramkowców. Warto także nadmienić, iż Samsung oferuje nam certyfikat IP68, iPhone zaś IP67. Ekran. W Samsungu, tak jak wspomniałem wcześniej, 6,2-calowy Super AMOLED o oryginalnej rozdzielczości 1440 na 2960, co daje nam zagęszczenie pikseli wynoszące aż 531 ppi. Kolory są świetne, czerń czarna jak nigdzie indziej, kąty widzenia bezbłędne, a o widocznych pikselach możemy zapomnieć. Dla mnie perfekcja w czystej postaci. Jednak miejmy na uwadze fakt, że nie każdy jest zwolennikiem ekranów od Samsunga. Ile ludzi, tyle opinii. Dodatkowo mamy możliwość zmiany rozdzielczości ekranu, co ewidentnie wpływa na wydłużenie czasu pracy telefonu na jednym cyklu ładowania. Temat siły nacisku na ekran w Samsungu czy Apple'u wolę pominąć. Dla mnie zwykłe, zbędne dodatki, które wymuszają na zagorzałych zwolennikach marki zakup kolejnego modelu smartfona, bo ten telefon to ma. Nie dajmy się ogłupić, producenci smartfonów tylko na to czekają. iPhone 7 Plus to 5,5 calowy ekran o rozdzielczości Full HD, co daje nam równe 401 ppi. No jest ok.
O 3D Touchu mówić nie będę, ten był już w modelach z 2015 roku. Ekran IPS, nazwany ładnie przez Apple ekranem Retina, nadal daje ranę, jednak za mną bardziej przemawia ekran w Samsungu. Audio. W jednym jak i drugim smartfonie jest poprawne. Czysto, akceptowalnie głośno, jednak w mojej opinii mimo wszystko, jeżeli miałbym kierować się tą kategorią, bez dwóch zdań wybrałbym iPhone'a. Na wbudowanych głośnikach gra po prostu lepiej. W przypadku słuchawek chyba jednak dołączone do zestawu AKG grają lepiej od AirPodsów. No ale nie sugerujcie się za bardzo moim patologicznym amatorskim słuchem, znawcą nie jestem w tym segmencie. Bateria. Niestety, jak się okazuje, S8 bez plusa działa bardzo przeciętnie, co pokazał i argumentował już Mateusz Witczak na swoim kanale oraz profilu na Twitterze. Chyba już wiemy, dlaczego Samsung zdecydował się rozdawać na testy głównie modele z plusem. No i tutaj jest znacznie lepiej. 3500 mAh w 8 Plus daje radę, a wynik jest bardzo zbliżony do 2900 mAh w iPhone 7 Plus. Pamiętajmy jednak o tym, o czym wspomniałem wcześniej. W Samsungu istnieje możliwość zmiany rozdzielczości, co siłą rzeczy wpływa na żywotność ogniwa na jednym cyklu ładowania. Poza tym koreański model posiada także możliwość szybkiego ładowania Quick Charge, którego na próżno szukać w jabłkowym flagowcu, a o bezprzewodowym ładowaniu nie będę już nawet mówić, bo po co. Aparat i kamera, no i tutaj wielkich rewolucji u Samsunga nie ma. Względem S7 czy S7 Edge co najwyżej lekka modyfikacja. Aparat frontowy to nadal 12 milionów pikseli z przysłoną 1.7. Zdjęcia niezależnie czy robione nocą, czy dobrych warunkach oświetleniowych wychodzą świetnie. Frontowy aparat do selfie to 8 milionów pikseli, no i co tu mówić, do selfie nadaje się bardzo dobrze. Rejestrowane pliki wideo to max 4K i tutaj Samsung sprawdza się równie dobrze. 7 Plus to także 12 milionów pikseli, aparat z przysłoną 1.8, który robi także bardzo dobre zdjęcia oraz posiada mocno promowany w zeszłym roku podwójny aparat do trybu portretowego. Samsung podwójnego aparatu nie ma, jednak dam sobie rękę uciąć, że jesienny Note 8 takowy dostanie. Czymś poza rysikiem wyróżniać się musi na tle marcowych modeli S. W ogólnym rozrachunku w mojej opinii mimo wszystko Samsung robi nieznacznie jednak lepsze zdjęcia od zeszłorocznego flagowca od Apple. No i aparat niemalże nie wystaje. Brawo! Wydajność. iPhone 7 Plus to nadal bardzo wydajna jednostka A10 Fusion z koprocesorem ruchu M10 oraz 3 GB pamięci RAM. Zapewniam Was, że z iOS sprawdza się to wyjątkowo dobrze i ciężko cokolwiek mu zarzucić. Wynika to także z niższej rozdzielczości ekranu względem konkurencji, ale co z tego? 401 ppi dla ludzkiego oka to i tak naprawdę dużo. S8 Plus występuje w dwóch wersjach. Na większość rynku, głównie USA, mamy Snapdragona 835, Europejczycy natomiast mają Exynosa 8895. Zatem w moich rękach wylądował ten drugi model wspierany 4 GB pamięci RAM. Można byłoby się pokusić o 6 GB, Bo mimo ogromnej, pozytywnej ewolucji TouchWiza, aktualny Samsung Experience ma swoje rzadkie problemy. Nie tylko związane ze stabilnością, raczej sporadycznymi przycięciami animacji, jednak w mojej opinii więcej tu winy samego systemu, a nie nakładki. Takie jak babolki raz na ruski rok trafiają się nawet na linii Nexus, Google Pixel czy nakładce HTC Sense. Dobra, bo ja się tak czepiam, a prawda jest taka, że linia S8 to naprawdę przeogromnie wydajne smartfony, którym ciężko jest cokolwiek zarzucić, niezależnie od czynności, jakie będziemy na nich wykonywać. To samo można powiedzieć o 7 Plusie. Kropka. Czytnik linii papilarnych. W iPhone'ie niemalże od zawsze bezbłędny, czytający odcisk palca błyskawicznie. W S8 Plus jest także świetnie, jednak w mojej opinii ciut wolniej. No i kto wpadł na pomysł umiejscowienia tego czytnika z boku aparatu? W modelu z plusem sięgnięcie go automatycznie palcem graniczy z cudem. Nie mam wielkiej dłoni i mi to cholernie przeszkadza. Wygoda 2 na 10. Wszak mamy skaner tęczówki oka czy twarzy, które przy dobrych warunkach oświetleniowych działają bardzo sprawnie, jednak o bezpieczeństwie nie chcę się tutaj rozwodzić. Tak, swoim selfie z drugiego telefonu mogę odblokować telefon, zatem bardziej to lansy feature przed znajomymi, aniżeli praktyczne zastosowanie. Jeżeli chodzi o same wersje gigabajtowe, iPhone to 32, 128 i 256 GB bez możliwości instalacji karty pamięci. W Samsungu wygląda to trochę inaczej, według mnie lepiej. Standardowo 64 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozbudowy o kartę microSD do 256 GB, zatem możesz mieć tyle, ile potrzebujesz. No i zakup karty wychodzi znacznie taniej, aniżeli dopłaty do większych wersji gigabajtowych u Apple. Bardzo ważny temat, system. iPhone, zamknięty iOS 10, który ma grono swoich zwolenników, jak i przeciwników. Zresztą to samo można powiedzieć o systemie od Google. Ogólnie dla mnie te gimnazjalne wojenki pomiędzy systemami, PC-tem, konsolą, PlayStation, Xboxem to raczej lekkie nieporozumienie. Używajmy tego, czego chcemy, a nie tego, czego oczekują od nas inni. Powiem tak, Android 7.0 z Samsung Experience daje radę. Daje radę niewiele gorzej niż iOS, który, nie ukrywajmy, sypie się czasami. Ten, kto korzystał i użytkował każdego iPhone'a, wie, o czym mówię. Aktualne iOS 10 ma swoje błędy i nijak się ma do tego, co mogliśmy zaobserwować na bezbłędnych iOS 4, 5 czy nawet 6, pod warunkiem, że zapominamy o pierwszych wersjach Apple'owskich map. Wybór zależy już od Waszych preferencji. Nie będę na siłę wmawiać Wam, co będzie lepsze dla Was. Mógłbym tak samo zacząć rozgadywać się o Bixby, ale w Polsce to taki sam temat jak Siri w przypadku Apple, czytaj bezsens. No i cena. Mniejsze S8 to oficjalna cena 3,5 tysiąca złotych, testowany model z plusem to 4000 złotych, jednak na Allegro bez większych problemów już możecie znaleźć nowe modele S8 po 3200 zł czy plusy po 3400. Zatem finansowo wygląda to bardzo podobnie jak u Apple, jednak widełki cenowe w przypadku jabłka są poszerzone przez różne wersje gigabajtowe. Modele 7 32 GB oficjalnie kosztuje 3350 zł, a najdroższy model z plusem 256 GB to wydatek rzędu 4999 zł.
Zatem jaka jest odpowiedź na pytanie S8 Plus czy 7 Plus? Mówiąc szczerze, o ile nie masz zbudowanego ekosystemu Apple, bądź nie planujesz go budować, to Samsung Galaxy S8 Plus jest aktualnie jednym z najlepszych telefonów na rynku, a być może nawet i najlepszym, w wielu aspektach lepszym od iPhone'a. Czy to designu, aparatu, możliwości rozbudowy pamięci, certyfikatu wodoszczelności, ilości dodatkowych funkcji, które względem pierwszych modeli z serii Galaxy S uległy znacznej poprawie. Jednak nie ma tego czegoś, za co zawsze użytkownicy iPhone'ów będą go krytykować. Nie ma iOS-a. Niestety, nigdy go mieć nie będzie. Ale idąc tym tokiem myślenia, wychodzi na to, że każdy zwolennik Apple będzie uważać go za gorszy telefon. Zresztą jak każdy telefon z systemem od Google, bo ma Androida. Dlatego jako pierwszy wyjdę przed szereg i powiem to na głos. Używam prywatnie iPhone'a 7 Plus od światowej premiery. To bardzo dobry telefon, który dzięki budowanemu przez lata ekosystemowi Apple jest dla mnie aktualnie niezastąpiony. Handoff, iCloud, iWork, iMovie, notatki, Safari, chmura rodzinna i wiele, wiele więcej. To dla mnie nieodłączny element obcowania ze smartfonem. Jednak w chwili obecnej to Samsung Galaxy S8 Plus, mimo swoich wad, w mojej opinii jest najlepszym smartfonem na rynku. Apple, budzimy się, czas najwyższy, system wiecznie bronić Was nie będzie. Dokładna recenzja S8 Plus pod koniec tygodnia. Za parę dni Beats X. Tymczasem dziękuję serdecznie za ten materiał. Trzymajcie się ciepło. A, i to nie był materiał sponsorowany. See ya!